Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Sherman podjeżdża do niewinnego żywopłotu i w sekundę staje dęba jak na rampie, ślepy i bezbronny. Niemcy nawet nie muszą mieć czołgu. Dlaczego ten zielony mur zatrzymywał całą ofensywę i co wreszcie zaczęło go łamać? Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Alianci wchodzą do Francji, ale już po pierwszych dniach okazuje się, że lądowanie było dopiero prologiem. Prawdziwa walka zaczyna się kilka kilometrów w głąb lądu, tam gdzie mapa wygląda niewinnie, drogi polne, małe gospodarstwa, zielone pola. W rzeczywistości to teren, który działa jak pułapka mechaniczna na gąsienice i jak mnożnik ognia dla obrońcy. Normandzki bocage, czyli labirynt żywopłotów, to nie są krzaki, to ściany. Przez setki lat rolnicy usypywali wały ziemne jako granice pól, a na nich sadzili gęste krzewy i drzewa. Z czasem korzenie spoiły ziemię jak zbrojenie w betonie. Wysokość takiej przeszkody często sięgała jeden i pół do dwóch metrów, a grubość tyle, że człowiek z karabinem mógł się w niej schować, zniknąć i pojawić gdzie indziej. Z perspektywy czołgu to nie była przesłona. To był mur. Amerykańskie Shermany miały być narzędziem tempa. Szybki marsz, przełamanie, wjazd na tyły, rozcięcie obrony na kawałki. Tego uczyły ćwiczenia i tego oczekiwali dowódcy po sukcesie na plażach. Tyle, że bocage zabierał Shermanom dokładnie to, co było ich największą przewagą – ruch. Każde pole było osobną komorą. Każda komora miała wyjścia tylko w kilku miejscach. Wąskie bramy, przesmyki, skrzyżowania dróg. W terenie otwartym czołg może manewrować, omijać, wycofać się, zmienić kąt. W bocage czołg jechał jak po korytarzu. A korytarze mają to do siebie, że ktoś zawsze czeka na końcu. Najgorsze zaczynało się w momencie kontaktu z żywopłotem. Sherman, żeby wejść na wał ziemny, musiał wspiąć się przodem. Gąsienice łapały ziemię, przód szedł do góry i w tej samej sekundzie czołg zmieniał się w cel pokazowy. Kadłub stawał prawie pionowo, płyta dolna i brzuch, zwykle najlepiej osłonięte kątem w normalnym terenie, nagle były wystawione. Do tego wieża traciła kąt opuszczania działa. Lufa, zamiast patrzeć w stronę wroga, celowała w niebo albo w koronę żywopłotu. To był moment, który niemieccy obrońcy kochali najbardziej. Czołg zawieszony na przeszkodzie. Nie przebił się, nie cofnął się szybko, nie strzelał skutecznie. A załoga widziała przez peryskopy głównie zieloną ścianę, kurz i liście. Wystarczyły sekundy. W Normandii niemiecka obrona była poszarpana, często improwizowana, ale w bocage improwizacja działała jak system. Pojedyncze drużyny piechoty mogły zamienić jedno pole w punkt oporu. Karabin maszynowy w jednym rogu, obserwator w drugim, granatnik przeciwpancerny w trzecim.
Do tego działa przeciwpancerne ustawione tak, by strzelać wzdłuż dróg i przesmyków, a nie przez pola. To nie musiało zatrzymywać całej armii. Wystarczyło, że zatrzymywało kolumnę na kilka minut i już robił się korek, chaos, dym, rozproszenie. Na papierze Sherman nie był bezbronny. Miał armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów, miał karabiny maszynowe, miał przyzwoitą mobilność. W praktyce w bocage jego siła ognia była często odcięta od celu. Niemiec, który leżał po drugiej stronie wału, był niewidoczny. Niemiec, który czekał z boku, widział Shermana idealnie, bo czołg musiał wyjechać z bramy, tak jak samochód wyjeżdża z garażu. Najpierw przodem, wolno, bez możliwości gwałtownego skrętu. I wtedy pojawiały się strzały z bliskiej odległości. Nie zawsze z czołgów. Często z ręcznych wyrzutni przeciwpancernych, z granatników, z ładunków podkładanych w martwych strefach. W bocage nawet słabsza broń piechoty zyskiwała przewagę, bo mogła podejść na kilkadziesiąt metrów bez bycia zauważoną. Żywopłot był dla niej jak kurtyna dymna, tylko że stała i nie znikała. Amerykańska piechota szybko zrozumiała, że nie da się po prostu iść obok czołgu jak na filmach. Żywopłoty odcinały ludzi od maszyn. Jeden oddział był po tej stronie, drugi po tamtej. Łączność głosowa nie działała. Radiostacje bywały zagłuszane albo po prostu za słabe w tym zielonym labiryncie. Nawet jeśli czołg miał wsparcie, to wsparcie nie zawsze widziało to samo, co załoga. A w Normandii liczyły się sekundy. Jeden błędny wjazd w bramę, jedno zatrzymanie w złym miejscu, jedna decyzja o jeszcze metr do przodu i nagle cały plan natarcia rozpadał się na pojedyncze, odizolowane walki o każdy skrawek pola. Dowódcy opisywali to potem jak walkę o kolejne pokoje w domu. Tyle, że dom miał setki pokoi, a każdy miał drzwi, w których można urządzić zasadzkę. Tempo ofensywy zaczęło spadać do poziomu, który był groźny strategicznie. Alianci mieli przewagę w powietrzu, mieli przewagę materiałową, mieli coraz więcej ludzi i sprzętu. Ale przewaga materiałowa działa tylko wtedy, gdy możesz ją wprowadzić do walki we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Bocage robił z tego koszmar logistyczny i taktyczny. Kiedy czołgi próbowały forsować żywopłoty na siłę, problem powtarzał się jak mechaniczny błąd konstrukcyjny. Przód idzie w górę, gąsienice buksują, kadłub się odsłania, wieża traci kąt. A kiedy wreszcie czołg przechodził, to często robił to w najgorszy możliwy sposób. Wyjeżdżał na drugą stronę wysoko, pokazując się obrońcy jak sylwetka na grzbiecie wzgórza. W otwartym terenie to klasyczny błąd taktyczny. W bocage to była norma, bo inaczej się nie dało. Do tego dochodził kolejny detal, o którym rzadko myśli się z daleka. Ziemny wał nie był jednolity. Często w środku miał kamienie, korzenie, twarde żebra.
Jeśli Sherman wbił się w to z impetem, mógł uszkodzić elementy zawieszenia, rolki, prowadnice. Nawet drobna awaria w takim terenie oznaczała, że czołg blokuje przesmyk, a przesmyk to jedyna droga dla całej kompanii. Jeden unieruchomiony pojazd potrafił zatrzymać natarcie bardziej skutecznie niż cały pluton przeciwnika. W raportach z pierwszych tygodni po lądowaniu przewija się ten sam obraz. Czołgi stojące przy żywopłotach, piechota przyklejona do ziemi, strzały z niewidocznych pozycji, nerwowe próby obejścia, które kończą się wejściem w kolejną komorę i kolejną zasadzkę. Nie dlatego, że Shermany były złe, tylko dlatego, że zostały zaprojektowane do wojny manewrowej, a wrzucono je w teren, który zamienia wojnę manewrową w wojnę o centymetry. Najbardziej frustrujące było to, że ten problem nie dawał się rozwiązać samą odwagą. Można było bombardować. Można było ostrzeliwać, można było wysyłać więcej piechoty. Ale żywopłoty nadal stały, a każda próba przeczekania działała na korzyść obrońcy. Niemcy zyskiwali czas na przegrupowanie, na podciąganie dział, na ustawianie kolejnych punktów oporu. Bocage nie musiał ich ratować wszędzie. Wystarczyło, że spowalniał aliantów wystarczająco długo, by front nie pękł w jednym szybkim uderzeniu. W pewnym momencie ktoś musiał powiedzieć głośno to, co było oczywiste, ale niewygodne. Shermany nie przegrywają tylko z niemieckim ogniem. One przegrywają z terenem, a teren, w przeciwieństwie do wroga, nie męczy się, nie panikuje, nie popełnia błędów. Teren po prostu robi swoje, za każdym razem tak samo. I wtedy pojawiło się pytanie, które w Normandii miało wagę większą niż kolejny typ amunicji czy kolejna wersja pancerza. Jak sprawić, żeby Sherman nie musiał wspinać się na wał jak na ścianę? Jak zmusić żywopłot, żeby pękał przed czołgiem, zamiast wciągać go w tę chwilę bezbronności? Bo jeśli da się skrócić tę jedną sekundę, moment, gdy kadłub idzie do góry, a lufa traci cel, to zmienia się wszystko. Zasadzka przestaje być pewnikiem. Przesmyk przestaje być wyrokiem, a tempo, które Bocage odebrał, może wrócić. Rozwiązanie, które miało się wkrótce pojawić, nie zaczęło się od wielkiej narady w eleganckim sztabie i nie wymagało miesięcy produkcji. Zaczęło się od spojrzenia na żywopłot, jak na problem inżynieryjny, i od pomysłu, który był tak prosty, że aż podejrzany. Właśnie dlatego działał. Pomysł wyglądał jak coś, co powstaje w warsztacie rolniczym, a nie w największej wojnie świata. I właśnie dlatego pasował do Normandii. Kiedy amerykańskie oddziały utknęły w bocage, nie brakowało wielkich propozycji, więcej artylerii, więcej nalotów, nowe taktyki, kolejne rozkazy.
Tylko że bocage nie było jedną linią obrony, którą można zdmuchnąć. To był system tysięcy małych murów. Żeby go pokonać, trzeba było sprawić, by czołg przestał zachowywać się jak wspinacz, a zaczął zachowywać się jak taran. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w jednej z jednostek pojawia się człowiek, który patrzy na ten problem inaczej. Sierżant Curtis G. Culin, nie generał, nie konstruktor z biura w Detroit, tylko żołnierz, który widzi, co dzieje się na ziemi. Widział, jak Shermany podjeżdżają pod wał, unoszą nos i zamieniają się w nieruchomy cel. Widział, jak piechota traci kontakt z czołgami, bo żywopłot rozcina ich na dwie różne wojny. I zrozumiał jedno: czołg nie może wyjść na drugą stronę na grzbiecie wału. On musi wgryźć się w wał i przejść przez niego na płasko. Kluczowy detal był brutalnie prosty. Stalowe zęby przyspawane do przedniej części Shermana. Taki nóż, który nie tyle przecinał krzaki, co rozrywał i podcinał ziemny wał, tworząc szczelinę. Zamiast wspinaczki przebicie. Zamiast wynurzania się jak sylwetka na wzgórzu, wjazd przodem na niskim kącie, niemal poziomo. Materiał? Stal była wszędzie, ale w Normandii szczególnie było jej pełno na plażach. Niemieckie przeszkody przeciwdesantowe, jeże, belki, elementy zapór. To, co miało zatrzymać barki i czołgi na brzegu, zaczęło wracać na front jako surowiec. Żołnierze cięli te elementy palnikami, a potem spawali je do kadłubów Shermanów w polowych warunkach. Żadnej fabryki, żadnego czekania na dostawę oryginalnych części. Warsztat, spawarka, stal i pomysł. Efekt był natychmiastowy. Kiedy Sherman z takim nożem podjeżdżał do żywopłotu, nie musiał podnosić całego przodu, by wejść na wał. Zęby wgryzały się w ziemię, rozcinały ją i rozsuwały, tworząc przejazd. Czołg przechodził przez przeszkodę jak przez drzwi, które sam sobie robił, nie jak przez ścianę, na którą trzeba się wspinać. I to zmieniało trzy rzeczy naraz. Po pierwsze, bezpieczeństwo w kluczowej sekundzie. Zamiast zawieszenia na żywopłocie, czołg zachowywał stabilność. Nie odsłaniał brzucha i nie robił z siebie celu, który prosi się o strzał z bliska. Znikał ten moment, w którym załoga jest praktycznie ślepa i bezradna, bo widzi tylko zieleń i nie może skutecznie opuścić lufy. Po drugie, kąty ognia. Sherman, przechodząc bardziej poziomo, mógł szybciej użyć działa i karabinów maszynowych po drugiej stronie. W bocage to była różnica między wejściem w zasadzkę a przerwaniem zasadzki. Niemiec czekał na czołg, który się wynurzy na grzbiecie wału, a zamiast tego dostawał Shermana, który pojawiał się niżej, szybciej, z możliwością natychmiastowego strzału. Po trzecie, zaskoczenie i nowe trasy.
Największa siła bocage polegała na przewidywalności ruchu. Jeśli czołg musi korzystać z bram i dróg, obrońca wie, gdzie go spotka. Ale jeśli czołg może zrobić przejście w dowolnym miejscu, pole przestaje być klatką. Sherman z nożem mógł wybrać punkt przebicia, ominąć oczywiste przesmyki, wyjść na boki pozycji i pojawić się tam, gdzie Niemcy nie mieli przygotowanej lufy działa przeciwpancernego. Wkrótce ta prosta przeróbka dostaje swoją żołnierską nazwę Rhino, nosorożec, bo wyglądało to jak zwierzę, które nie negocjuje z przeszkodą. Ono po prostu w nią wchodzi. Co ważne, to nie był cud, który nagle uczynił Shermana niezniszczalnym. Bocage nadal było bocage, nadal były miny, nadal były działa, nadal była piechota z bronią przeciwpancerną, ale zmieniła się geometria starcia. A w wojnie bardzo często wygrywa nie ten, kto ma więcej, tylko ten, kto zmieni kształt problemu. Kiedy rozwiązanie zaczęło się sprawdzać, poszła fala. Dowódcy, którzy kilka dni wcześniej słuchali raportów o kolejnych zablokowanych natarciach, nagle zobaczyli coś, co było dla nich najcenniejsze – tempo. Wprowadzanie tej modyfikacji poszło szybko, bo nie wymagało przestawiania produkcji w Stanach, wymagało decyzji i spawarek. Jednostki zaczęły tworzyć własne wersje, różne układy zębów, różne szerokości, różne kąty. Liczyło się, by gryzło wał i trzymało czołg nisko. I tu pojawia się prawdziwy rezultat, którego nie widać na zdjęciu, bo na fotografii widzisz tylko stalowe zęby na przodzie. Ale na polu bitwy ten detal wpływał na wszystko dookoła. Jeśli czołg mógł przejść przez żywopłot, piechota mogła za nim nadążyć inaczej. Zamiast wchodzić w bramy jak w lejek, mogła rozlewać się szerzej, obejmować boki, szybciej czyścić następną komorę. Zamiast przewidywalnego wejścia w jeden punkt, zaczynały się wejścia wieloma punktami. Bocage przestawało być idealnym środowiskiem do urządzania bliskich zasadzek, bo obrońca nie miał już pewności, z której strony pojawi się stal. To był też cios psychologiczny. Wcześniej żywopłot był dla Niemców jak naturalna zapora, którą można wykorzystać bez wielkich przygotowań. Po pojawieniu się nosorożców żywopłot przestał być gwarancją. Nadal dawał osłonę, ale nie dawał pewności, że czołgi utkną i wystawią się. A w bocage cała taktyka obrony opierała się właśnie na tej chwili bezbronności. Nawet działa przeciwpancerne, które dominowały przesmyki, musiały zmienić nawyki. Jeśli Sherman potrafił wyjść w nieoczekiwanym miejscu, działo ustawione na drogę mogło nagle patrzeć w pustkę. A przestawienie działa w tym terenie nie było łatwe. Trzeba było ludzi, czasu, siły. A czas w Normandii zaczął wreszcie pracować dla atakującego. Kiedy w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego alianci przygotowywali się do operacji, która miała wyrwać ich z normandzkiego labiryntu i przywrócić wojnę manewrową, liczyło się jedno.
Żeby natarcie nie zatrzymało się na pierwszych polach. Żeby linia nie rozpadła się na setki małych, osobnych bitew. Żeby czołgi mogły wejść głębiej, szybciej, szerzej. I tu ten nóż, prymitywny w wyglądzie, brutalny w działaniu, stawał się narzędziem strategicznym. Nie dlatego, że zwiększał kaliber działa, nie dlatego, że dodawał pancerza, tylko dlatego, że odzyskiwał coś, co bocage kradło każdego dnia – inicjatywę. W najlepszych momentach działało to jak przełączenie biegu. Sherman z Rhino podjeżdżał, uderzał w wał, przebijał się i w tej samej chwili wieża już pracowała, a piechota miała za czym iść. Niemcy nie dostawali tej jednej, komfortowej sekundy, w której czołg stoi przodem do góry i prosi się o strzał. Zamiast tego dostawali ruch. Oczywiście wojna szybko adaptuje się po obu stronach. Niemcy zaczęli częściej minować podejścia do żywopłotów, budować bardziej skomplikowane punkty ognia, przenosić broń przeciwpancerną w miejsca mniej oczywiste. Ale adaptacja obrony była trudniejsza, bo bocage działało na ich korzyść tylko wtedy, gdy atakujący był przewidywalny. A nosorożce robiły z atakującego coś nieprzewidywalnego. I właśnie w tym tkwi największa ironia. Alianci mieli gigantyczny przemysł, tysiące czołgów, lotnictwo, flotę. A to, co realnie odblokowało teren na poziomie taktycznym, było kawałkiem stali przyspawanym do przodu kadłuba. Dlatego ta historia nie jest o superbroni, jest o najcichszej kategorii zwycięstw, o poprawce, która usuwa jeden błąd w łańcuchu. W Normandii tym błędem była chwila, e, gdy czołg musi się wspiąć, odsłonić i stracić kontrolę. Nóż nie wygrywał wojny sam, ale zabierał obrońcy najłatwiejszy moment do zabijania Shermanów. A potem wszystko zaczynało działać lepiej. Czołg nie zatrzymywał kolumny, kolumna nie blokowała drogi, droga nie zamieniała się w korek, korek nie stawał się celem artylerii. Jedna mała poprawka zmieniała rytm. Kiedy patrzysz na Normandię z lotu ptaka, widzisz wielką operację, mapy, strzałki. Ale na ziemi wojna wyglądała jak walka o każdy żywopłot. I właśnie tam, na poziomie jednego pola, jednego wału, jednej przeszkody, decydowało się tempo całego frontu. Na koniec warto zapamiętać prostą lekcję z bocage. Nie zawsze przegrywasz z wrogiem, którego widzisz. Czasem przegrywasz z czymś, co uważasz za tło. A kiedy to zrozumiesz, nie potrzebujesz cudów. Potrzebujesz właściwego detalu. Jeśli chcesz, w kolejnym odcinku możemy przejść przez inną historię, w której wojna zmieniła się nie przez nowy czołg, tylko przez jedną, małą decyzję techniczną na froncie.